<laughs> Hej wszystkim! Z tej strony Żaba dwadzieścia pięć zero jeden. No tak, seria z super złoczyńcami jeszcze się na dobre nie zaczęła, a sama gra poczęstowała nas takim malutkim deserkiem, jakim jest dodatek D L C z kategorii Batman serii animowanej. Dla większości z was może być to nieznane. No, mam wrażenie, że lata dziewięćdziesiąte yy, to jednak jest klasyka dla niektórych i albo czasy zamierzchłe wręcz nawet. Tak czy siak, w latach dziewięćdziesiątych istniał fantastyczny serial z Batmanem. Dla wielu chyba wciąż najlepszy, niedościgniony zresztą. Tak, sam pamiętam, jak <laughs> nieraz człowiek spóźniał się do szkoły tylko po to, żeby obejrzeć kolejny epizod przygód Batmana. No ale sprawdźmy to. Nim rozpoczniemy główną serię, drugi dodatek D L C przed wami. W rytm eleganckiej muzy. Cudo. Po prostu cudo. Jedziemy z koksem.
No hej, tęskniliście już, co?
<laughs> No ba!
Nie dziwota, Lobo przystojniak jak się patrzy. A jak o przystojniakach mowa, powiem wam o swoim kumplu, Bruce'ie Wayne'ie. Miał chłopak raz kapkę szczęścia i miłości. André Beaumont. Ale dobre szybko się kończy. Musiała zwiać z miasta, bo jej tatka ścigały takie najgorsze gotamskie dranie. Biedny Brucek został sam. Znaczy no, ze swoim lokajem. I wtedy wymyślił to całe bohaterzenie. No, wreszcie jakaś konkretna akcja. Poza tym czarne wdzianka najlepsze. Ja propsuję. Mijały lata, łapanie złych weszło Batkowi w krew. Aż tu nagle pojawiło się w mroku coś nowego. Mafijne zbiry, co były takie wredne dla tatka Andrei, zaczęły padać jak muchy, aż wreszcie został tylko ten najgorszy. Tymczasem Batek i jego lokajowy zachodzili w głowę. Czy ta czaszko twarz to jego płomienna miłość? Aj, owszem. Ale Andrea już leciała, żeby się rozprawić z Jokerem. Batek popędził z pomocą, ale niestety pan Jay zawsze ma asa w rękawie. O-o. Bum! <laughs>
<laughs> Nie no, Lobo cudo. Lobo cudo i mam nadzieję, że jeszcze się z tym jegomościem spotkamy. Co my tutaj mamy? Nowy wygląd Batmana.
A propos rzeczy płomiennych, Batkowi i drugiej duszyczce robiło się trochę gorąco. Musieli wymyślić, jakim sposobem zagasić ten ogień, jeśli chcieli dopaść Jokera.
Mamy tutaj też jednego z bardziej fajnych, że tak to określę, przeciwników Batmana. Chociaż w tym wypadku to raczej przeciwniczek. <clears throat> Zresztą fani klasyki lat dziewięćdziesiątych zresztą nawet znają pewnie tą animację z właśnie owym przestępcą. Nie pamiętam teraz, kurczę, tytułu. Coś z maską w każdym bądź razie. Przyznaję się bez bicia, nie przygotowałem się. Gdzieś na półce leży V H S, więc... Ale dobra. Rozwalmy tutaj troszeczkę. Co my tu mamy? Jeżeli mam być szczery, to wygląd Batmana nie jest jakiś spektakularny. <clears throat> Raczej wręcz taki sobie. No, plus, że wyposażony jest w, w granaty. No tak. Batek wciąż nie potrafi przechodzić przez kratki, więc użyjmy zdolności nowej postaci. A co to za paskudztwo? <clears throat> Do piekarnika, wiedźmo! Tutaj chyba nic więcej nie zrobimy na razie. Podejrzewam, że potrzebujemy innych postaci. Użyjmy linki.
No, jak wszyscy już trochę wreszcie ochłonęli, przyszedł czas na starą, dobrą detektywistykę.
Pytanie za dwieście punktów, czy... O proszę, jednak. Jednak Batman posiada również mm, granaty, tak to nazwijmy, lub w zasadzie batarangi, które potrafią niszczyć szkło. To się może przydać.
Najprawdopodobniej w samej fabule. Chociaż gdy ja nagrywam tą serię, jeszcze nie mam dostępu do tej postaci. Także, także ułatwi mi ona zabawę na teraz, że się tak wyrażę.
Gry, co? Wiadomka, że taki świr jak Joker to się w takim miejscu musiał poczuć jak w domu. <laughs>
Mhm, tu mamy klocuszki. Tu mamy klocuszki.
I proszę, Jokerowy kapitan Clown jak na zawołanie. I niestety dla Batka raczej tam nie przyszedł, żeby se poskręcać balony. <laughs>
Boże, Lobo i jego poczucie humoru. Klaunik boli. Auka, auka. Ale zaraz damy mu radę. No zepsuj żeś się, gadzino. Jest! Mamy to.
Ostatecznie to chyba Batman się śmiał ostatni. Clown był ogarnięty, więc przyszła kolej ruszyć za Jokerem.
Dobra, dźwignia. O proszę, wózeczek. No to hops! No tak, czego możemy się spodziewać po Jokerze jak niewielkiego placu zabaw?
Batek i Fantazm dali radę namierzyć Jokera, ale prawdziwa zabawa dopiero się zaczynała.
A no właśnie, czy to nie było przypadkiem Mask of the Phantasm tytuł? Być może, jeżeli się mylę, sorry bardzo. Gdzieś tam w opisie pewnie pojawi się konkretne źródło informacji. Dobra, stłuczmy zbirów. Prawdziwy złoczyńca!
Ha!
No niedobrze.
No, dobra zabawa to jeszcze nie zbrodnia. <laughs> O, i widzicie, w żarty też umiem. <laughs>
<laughs> Boże, Lobo, jego suchary. No, ale trzeba się od kogoś uczyć. Tu niestety nie uda nam się zrobić graffiti, gdyż nie posiadamy postaci, która mogłaby to zrobić. No niestety, musicie mieć na uwadze to, że gry LEGO są grami powtarzalnymi. Więc po odblokowaniu wszystkich postaci wracamy do
No, to chyba średnio bezpieczna miejscówka dla klaunów.
kolejnego poziomu, tylko po to, żeby odblokować nowe postacie lub zestawy klocków. O nie! Mam wrażenie, że ten Joker jest zdrowo przekokso- przekokszony.
Impreza się rozkręcała, całkiem jak ten wiatrak.
Dobra, rozumiem, czyli kolejna porcja sucharów. A Joker był winny, jak winny jest ocet.
Te wszystkie wariackie pomysły Jokera to raczej Batmana nie kręciły. <laughs> Kręciły, czajcie.
Oj, Lobciu. Co my tu składamy? Hot doga? No dobra, złożyliśmy chyba hot doga. Aha. Czy my właśnie sprzedaliśmy Jokerowi parówę? Dobra, przełączmy się na Fantazma. Chociaż w tym wypadku to raczej Fantazmę. No ale... Lej w ten rudy łeb. A?
Ten Joker zawsze z głową w chmurach, co? <laughs>
Mamy go. Mamy go po raz trzeci.
Oj, no taki strzał to raczej Jokerowi ani troszku nie pomógł.
Ani tyciu. Monsieur Lobo.
Lej go w ten klaunowski czerep.
Najwyraźniej Joker ciągle próbował rozwiać wątpliwości, że wygra.
Rozwiać. <laughs> A, dajemy radę, dajemy radę. Tu mamy jakiś stragan do rozbicia.
Chyba wreszcie przeszła mu ochota na rozśmieszanie towarzystwa.
Co my tutaj złożymy tym razem? <clears throat> Jakieś dwa zbiorniki z gazem. Balonik? Dobra. Czaję bazę. Balonik? O Boże, balonik z kowadłem. No, tego jeszcze w LEGO nie grali. To możemy sobie rozbić. Tylko że tym razem trzeba przycelować. Tada! <laughs> Beka.
Eee, stara dobra sztuczka z kowadłem. Pewnie go przytłoczyła. I tak się kończy zadzieranie z Fantazm. A Batek wrócił do walki ze złymi. Sam. Dobra. Gotham to dla mnie ogólnie za ponure. Lecę łapać jakieś supernowe słonka. Narazka.
No i tak oto ukończyliśmy kolejny poziom. A w zasadzie dla was może być to pierwszy lub nawet drugi. W każdym bądź razie uzyskaliśmy tytuł, tytuł Super Złoczyńcy. Wszystkiego jeszcze tam nie zdołaliśmy zrobić, ale to najprawdopodobniej <clears throat> dokonam w trybie gry swobodnej. Nie ma sensu powtarzać i nagrywać tego samego, tej samej lokacji, tego samego poziomu dwa razy, gdyż jest to dla was strata czasu. Ale dwa złote klocki wpadły. Co my tu jeszcze mamy? Czy jakieś postacie będą? No nawet cała plejada, bym rzekł. Mamy tak, nowego Batmana, Fantazmę, Jokera, Harley Quinn, Szalonego Kapelusznika, Manbata i dwie twarze. O proszę, a także tego gigantycznego, strachowego klauna. No cóż, my widzimy się w fabule. Już niedługo, moi drodzy, już niedługo. Tuptamy dalej.